Można jechać. No, Remek, jak ty chcesz tego parkingu.
Często jesz?
Sie. To przykleił A.
A ja sparafrazuję pytanie, często jesz?
No jak widać.
Znowu poleciało.
No syfią w autobusie. Nie masz szacunku do tego reliktu.
Nie lubię gierkowych reliktów.
No co, Antek poszedł do domu?
Tak, podobno tak. Takie plotki krążą.
Ha, bo z Polic ma za daleko.
Nieładnie tak plotkować.
Boję, że się zgubi.
No, nieładnie. B jesteście, B.
B.
Nie lubię was.
B, Luluś.
O.
A co to za czerwony słup? Biało-czerwony.
A to granica, nie?
Granica.
Ty, dam tram i on przyjedzie na Krzykowo tramwajem?
Tak,
No, no bo będą straty moralne, jeśli go nie będzie.
no.
Nie będzie miał skandali.
Ale on jeszcze lepsze proponował, żeby na Bezrzecze pojechać po tej bogatej i tam zrobić fotostop.
No. Ej, a to nie kupię.
Nie kupię.
No, na ulicy Złodziei na Bezrzeczu. No, ulica Złodziei. A dlaczego to pyta jego? Dlaczego? No, jakaś sędzina tam się zbudowała.
Doczkowe opowieści.
Ten kolega ze Szczecinka, ten kolega ze Szczecinka to wsiadł, on chyba za armią siedzi.
Tak, siadł.
W swoim momencie się dowiesz. Nastawiłem szesnaście.
Winnicka Ostoja Rajkowo.
Tam tam jeszcze marudzisz? No i tu w lewo, tak? I na następnych światłach znowu w lewo.
No, ale ty mi tam grzebiesz, ja ci zaraz.
Filip, a czemu